Witam serdecznie. Dzisiaj troszkę znowu o tych cenach energii, ale nie tylko. O cenach węgla, o cenach gazu, które w tej chwili w Polsce są jednymi z droższych w Europie. Dlaczego tak się dzieje? No, powiem Wam tak, no według mnie to monopol rządzi na polskim rynku i jest jak jest, tak? Słuchajcie, na przykład wczoraj w ciągu dnia, w niedzielę, energia elektryczna, czyli prąd, był po dwa grosze za kilowatogodzinę. Nie mamy jeszcze cen ujemnych, nie wiem, czy one kiedykolwiek przyjdą, bo u nas jest troszkę inny system niż na zachodzie rozliczania, więc tam odcinają na przykład farmy fotowoltaiczne, fotowoltaiczne czy też farmy wiatrowe, po to, żeby nie było za dużo prądu w systemie. Bo wiadomo, że te stare elektrownie, stare te węglowe szczególnie, bo gazowe można szybciej tam obniżyć ich produkcję i zwiększyć, ale w starych tych węglowych kopa- kopalniach, w tych starych węglowych elektrowniach niestety tak zrobić nie można. One muszą chodzić przynajmniej na czterdzieści procent przykładowo. Potem, żeby zwiększyć, to trzeba czasami dwie trzy godziny albo pięć godzin, żeby zwiększyć ich moc, tak? W momencie, kiedy przestaje produkować nam energię słońce, czy też wiatr. Więc mamy cały czas tutaj problem, ale o co tutaj w tym wszystkim chodzi? Jak widzicie, tak przy okazji Wam jeszcze powiem, jesteśmy teraz tu na dachu płaskim, który będzie, to co jest, widać płytki, to są tarasy jak gdyby. Nie będzie to jeden wielki taras, tylko takie, żeby gość sobie jak chciał posiedzieć tam, no to żeby miał troszkę takiej prywatności, tak? I sobie na przykład usiadł na tym drugim, czy tam na trzecim, bo jeszcze dalej tutaj są. To, co leży tu, jak widać, to będą barierki zamontowane, szklane. Chyba z tego, co tam kojarzę i widziałem na tym, to będą szklane. To wszystko, co tutaj też jest, to będzie zasypane jeszcze kamykiem. Takim kamykiem jak tutaj. Z tym, że tak na sto procent to jeszcze też nie wiadomo, bo cały czas się zastanawiają, może ziemią i jakieś roślinki posadzić. Roślinki takie małe, nieduże. Ona jest, to jest specjalna jakaś ziemia, która nie pozwala na to, żeby roślina wyrosła metrowa czy tam dwumetrowa, tylko takie małe jakieś kwiatki albo tym podobne rzeczy. No i co? Ale to tak wygląda, a widzicie też, jak wygląda już teraz cała kukawka z daleka, tak? Na tej nowej części. Tam, to też chyba pewnie widać w tym aparacie. Troszkę dalej jest stary dach jeszcze, już tam jest przestawione rusztowanie całkowicie i tam będzie teraz zaczynała się robota.
Zostało niby pięć miesięcy chyba do końca. Nie wiem, czy to się wyrobimy ogólnie w czasie, czy nie. No ale to mniejsza z tym. No i teraz wracajmy do tego tematu jak gdyby podstawowego, czyli cen energii i taryf. Jeśli na przykład za rok, a znaczy no nie jeśli, na pewno prosumenci, którzy rozliczają się w netbillingu, czyli w tym nowym systemie, będą wysyłali energię do sieci, sprzedawali ją, no to będą dostawali, trzeba liczyć, że podobną cenę jak dzisiaj, tak? Czyli sobota, sobota to jeszcze może z dziesięć groszy się dostanie za tą energię, ale w niedzielę dwa, pięć, jeden grosz. Także nie ma jakby zupełnie sensu wysyłanie tej energii, sprzedawanie tej energii dla zakładu energetycznego, który mając taką cenę sprzedaje Wam po groszy siedemdziesiąt, czy tam czterdzieści, teraz jest ta czterdzieści jest zamrożona, a siedemdziesiąt to jest ta y, regulowana. Z tym, że pamiętajcie, to są ceny bez V A T. To, co teraz powiedziałem, czterdzieści siedemdziesiąt groszy, to nie tyle, co płacicie, bo to jest cena bez V A T u i bez y, opłat wszystkich, tak? Ja mówię tylko o cenie samej energii. Kto na tym zarabia? No zarabia oczywiście wasz operator, czy tam, nie wiem, Obrót będzie, P G E Obrót, Tauron, Obrót, dystrybucja, nie wiem, sprzedaż, zależy jak tam która firma się nazywa i jaka spółka. Niestety nie mamy taryf dynamicznych, czyli takich, żebym ja kupując prąd też, nie tylko sprzedając, żebym mógł też kupować ten prąd bardzo tanio. Nie mamy, nie wiem, czy kiedyś to wejdzie, ponoć tam jest prykaz taki, że, że, że może wejdzie, ale że powinniśmy takie taryfy mieć, ale nie mamy. Na zachodzie one już są, ale w Polsce na razie nie ma i nie wiadomo, czy kiedykolwiek w ogóle wejdą. Czy te taryfy dynamiczne byłyby opłacalne? No, niekoniecznie dla posiadaczy fotowoltaiki, ale dla osób prywatnych, które nie mają i myślałyby sobie na przykład o tym, żeby zmniejszyć rachunki, więc wykorzystywać energię wtedy, kiedy ona jest tania, tak? Fakt, że trzeba byłoby pilnować cen. I czyli jak wtedy, jak jest droga, nie robimy tego, nie, nie używamy energii albo jak najmniej, a kiedy jest tania, no to sobie jedziemy, ładujemy, nie wiem, bufor, akumulatory. Dla mnie akumulatory to, to jest porażka totalna, ale takie są magazyny. Ja bym wolał, żeby ludzie na przykład ładowali jakieś w sobotę, w niedzielę bufor na przykład tysiąc litrów, do ciepłej wody nawet, i potem trzy, cztery czy pięć dni mieli ciepłą wodę z tego bufora, z energii bardzo taniej. Czy to własnej, z fotowoltaiki, której nie opłacałoby się, o kurczę, której nie opłacałoby się sprzedawać, wysyłać do zakładu, a więc zwiększyć jak gdyby autokonsumpcję albo kupować, tak? Ale tylko w momencie, gdyby weszły taryfy dynamiczne. Małe szanse u nas, no bo Jest jak jest. Pamiętajcie, że wszystkie, większość firm, tam chyba tylko, nie wiem, Enea jest prywatna, może kilka jeszcze jest, ale ogólnie tak, P G E, Tauron, Energa, to są wszystko firmy państwowe. E, tak samo jak kopalnie, tak samo jak P G N I G. No teraz jest jak gdyby Orlenu, ale Orlen i tak w większości jest firmą państwową. Słuchajcie, ostatnio widziałem taką reklamę P G E, że oni dziewięć miliardów złotych dołożyli, troszkę będzie z innej teraz beczki, ale oni powiedzieli, że na taką reklamę wyświetlali, e, na kilku jakichś tam stronach, że oni dziewięć miliardów złotych, dziewięć miliardów to naprawdę kolosalna kasa, nie? E, włożyli jak gdyby do funduszu różnicy cen, żeby pomóc nam, nam odbiorcom takim końcowym, żebyśmy mieli tańszą energię. Tylko słuchajcie, to można taki kit wciskać ludziom, którzy tym się nie interesują zupełnie. Bo te dziewięć miliardów trafi tylko do innej spółki P G E na przykład, czy Tauronu. Bo kto to płaci? A więc płaci na przykład elektrownia. Elektrownia Turów, Bełchatów wpłaca pieniądze do takiego tego funduszu różnicy ceny. A później ten fundusz wypłaca na przykład do P G E obrót. Rozumiecie to? I ta firma ma te pieniądze z powrotem, czyli to jest przelewanie z pustego w puste. Pięknie? Pięknie, ale ładnie wygląda. P G E pomogło nam, obywatelom, ludziom zwykłym, dziewięć miliardów ze swojej kasy dołożyła po to, żeby energia była tania. Co się okazuje, ta energia w Polsce w tej chwili jest najdroższą, jedną z najdroższych energii na całym kontynencie naszym europejskim. W Unii jest chyba w ogóle najdroższa, a nawet na całym kontynencie, czyli nawet w tych krajach, które nie są w Unii. Czym to jest spowodowane? No moim zdaniem monopolem. Dlatego tutaj powinien wziąć za to wszystko Urząd Ochrony Konsumentów i Konkurencji. Ale się nie weźmie, bo prezes przecież będzie bał się o swoje stanowisko, bo prezes takiego urzędu jest mianowany przez minis-, przez prezesa Rady Ministrów, czyli przez Morawieckiego, tak? Więc nie podłoży się zrobić coś tam, żeby firmy państwowe nie zarabiały więcej niż mogą. I tu nie chodzi tylko o zakłady, o elektrownie, o zakłady energetyczne, o dystrybucję, o obroty, tylko chodzi tak samo jest z kopalniami, gdzie mamy w tej chwili najdroższy węgiel tutaj w Europie. Tak samo chodzi z gazem, gdzie mamy najdroższy gaz. Gaz kosztuje w tej chwili, zależy jak kto podaje, jeżeli chcecie w kilowatogodzinach, to jest to jedenaście złotych na giełdzie, już w Polsce. jedenaście, przepraszam, jedenaście groszy za kilowatogodzinę. Jeżeli chcecie w megawattogodzinach, no to jest to sto dziesięć, sto piętnaście złotych za megawattogodzinę na giełdzie.
I ostatnio P G N I G robi super promocję dla biznesu. trzysta złotych za gaz. dwieście, prawie dwieście procent zysku. Powiedzcie, gdzie tutaj właśnie jest ten urząd kontroli? Dlaczego on tego nie kontroluje? Bo te trzysta złotych to nie jest, bo ja mówię tylko o cenie samego gazu, bez przesyłu. Tak samo jak w wypadku, e, dla odbiorcy biznesowego czy prywatnego. Najczęściej oni podają ceny, e, gaz kosztuje tyle i tyle, ale potem dochodzą, wiadomo, jeszcze inne opłaty. Tak samo jak przy prądzie. No i tutaj pytam się też, gdzie jest urząd kontroli? Urząd, który jest do tego stworzony. Czyli Urząd Kontroli Konsumentów i Konkurencji. Mogłem się teraz U O, przepraszam, Urząd Ochrony Konsumentów i Konkurencji. Gdzie wy tam jesteście? Po co wy w ogóle zostaliście stworzeni? Orlen ciął nas jak chciał w tamtym roku. Niby tam coś zaczęliście, ale oczywiście nie skończyliście tego, czyli Orlen nie poniesie żadnych konsekwencji. W tej chwili to samo zresztą dzieje się z kopalniami i z ceną węgla na kopalni. Węgiel na giełdzie, z tym, że już teraz to nie w Polsce, a w Amsterdamie kosztuje czterysta złotych za tonę. Fakt, że to nie jest jeszcze posegregowany węgiel, ale czterysta złotych. A kopalnie sprzedają nam po tysiąc sześćset. Po tysiąc najtańszy chyba jest miał, najtańszy. Za chwilę kopalnie się obudzą, bo już wiem, że mają załadowane swoje składy prawie w osiemdziesięciu procentach, czyli te wszystkie miejsca, gdzie tam mógł, mogą przy kopalni, y, trzymać ten węgiel. Za chwilę będzie płacz, że co zrobić z tym węglem. Dlaczego nie obniżycie cen? Zrobiliście promocję, pięć ton, czy tam trzy tony kupicie, to za pół roku możecie kupić następne trzy tony o czterysta złotych taniej. Ale po co, jak ja dzisiaj kupię pięć ton, to po co mi za pół roku następne pięć ton? Ej, halo, obudźcie się tam, albo niech się obudzi Urząd Kontroli Konsumenta i Konkurencji. Bo dla mnie cena węgla w tej chwili, jaką proponuje kopalnia, to jest to zmowa cenowa. Wsze-, większość kopalni jest państwowa. Za chwilę będą miały problemy i się obudzą z ręką w nocniku, że co my mamy z tym węglem zrobić. Nie, to wy jako urząd gdzieś tam zróbcie porządek z tym, żeby ludzie mogli ten węgiel kupić taniej. I koniec, kropka. Tak samo jest z energią. Na dzień dzisiejszy, czy to w dzień, czy w nocy, nieważne czy pracuje fotowoltaika, mało kiedy cena energii przekracza pięćdziesiąt groszy. Ja mówię cały czas o cenie samej energii. W ciągu dnia, gdzie pracują panele, cena energii waha się między dwadzieścia a trzydzieści groszy. Więc jaki tutaj jest sens zamrażać ceny regulować ceny, jak te ceny dla takiej firmy dystrybucyjnej są cały czas, cały czas tańsze niż to, co my za to płacimy. Oni zarabiają w tej chwili na tym, nie wiem, trzydzieści procent, pięćdziesiąt procent, a czasami w takie dni jak sobota, niedziela trzysta procent albo w zasadzie całą kwotę, którą nam sprzedają powiedzmy za czterdzieści groszy, nawet przy tej zamrożonej cenie, a płacą dwadzieścia groszy, to zarabiają multum. Ja właśnie nie wiem, czemu to jest tak jakoś, jak jest. No, domyślam się, że to wszystko spowodowane jest tym, że są to firmy państwowe. Wszystkie te firmy są państwowe. P G N I G. Ten od gazu, nie? sto piętnaście złotych megawattogodzina na giełdzie, polskiej giełdzie. Już w Polsce można po tyle kupić. Oczywiście prywatny nie tego nie kupicie. Cena zamrożona dwieście złotych, czyli P G N I G zarabia jakieś osiemdziesiąt procent na samym gazie, bo ja nie mówię o dystrybucjach, o przesyle, bo to i tak zawsze jest dodatkowo, tak? Ale na samym gazie zarabia w tej chwili tyle kasy. Gdzie ta kasa idzie? No powiedzą, że tą kasę gdzieś tam wpłacimy na ten, co wcześniej Wam mówiłem, fundusz różnicy ceny. Tylko że ta kasa wcześniej czy później się okazuje, że przepływa ze spółki do spółki. I tyle w temacie. Dobra, bo się rozgadałem, się nagadałem, a nie wiem, czy tak z sensem, czy bez sensu. Chciałem Wam tylko naświetlić problem jak gdyby tego, co robić na przykład za rok, jak wejdziemy z tym netbillingiem w te godzinowe rozliczenia, że tutaj trzeba cały czas myśleć o jakimś magazynie, czy też zmieniać te ustawienia fotowoltaiki na wschód-zachód, no bo sobota i niedziela to będzie totalna porażka, albo jakiś magazyn, no nie wiem, samochód elektryczny, bufor, duży bufor ciepła, który będziecie całą swoją produkcję wciskali do tego bufora, który potem będzie można wykorzystać w ciągu dnia, znaczy czy kilku dni właśnie do kąpieli jako ciepła woda, no bo wiadomo, że w lato ogrzewanie nam nie jest potrzebne, więc, więc bufor taki musiałby spełnić zadania tylko jako do podgrzewania ciepłej wody, ale to trzeba już myśleć teraz o tym, jak to o, zrobić i jak to ma być. O to mnie najbardziej chodziło, ale trochę się rozgadałem, się zagadałem, się zagalopowałem i tak to leciało. Trzymajcie się. Pozdrowionka.